W tym filmiku powiem, w jaki sposób zmieniać przejścia między stronami oraz nawigację w całej prezentacji, aby jak najbardziej pasowały one do naszego pomysłu na prezentację. Do panelu tego możemy przejść na trzy sposoby. Po pierwsze, możemy kliknąć tutaj w tę różdżkę obok slajdu i wchodzimy w ten panel. Drugi sposób to kliknięcie tych tutaj trzech kropeczek, które wystają nam, gdy jesteśmy w trybie edycji. Poza tym mamy tutaj na dole canvas, czyli rozmiar prezentacji, to nas dzisiaj nie interesuje, i nawigację. Ale zacznę od przejść. Muszę wybrać teraz, jeżeli weszłam w taki sposób, muszę wybrać daną stronę i dopiero wtedy mogę coś robić. Mamy do wyboru przejścia horyzontalne, wertykalne albo centralne. Możemy tutaj zmieniać naprawdę w bardzo różny i ciekawy sposób nasze prezentacje, żeby zaciekawić i urozmaicić zaciekawić uczniów dzięki urozmaiceniu naszych prac. Warto jest to zrobić dopiero na koniec pracy nad naszą prezentacją, bo wtedy po kliknięciu Apply to All Slides efekt zostanie skopiowany do wszystkich stron. Jeżeli teraz dodałabym jakąś stronę do mojej prezentacji, najprawdopodobniej nie miałaby ona tego efektu, chyba że byłby on wybrany już w tym szablonie. No i nasza prezentacja nie byłaby spójna, bo jakaś tam strona nie miałaby tego efektu. Jeżeli chodzi o nawigację, pierwsza to ta standardowa, czyli szare strzałki, które mamy z boku i przechodzimy sobie między nimi w taki sposób. Nic nowego, wszyscy to znają. Drugi sposób to wideo. Możemy ustawić, że nasz filmik będzie w formie takiego filmiku. Możemy wybrać, ile sekund możemy poświęcić na dany slajd. Możemy to oczywiście tutaj zróżnicować. Na jednym slajdzie dać 5 sekund, na drugim 10, w zależności od ilości treści. Ale jeżeli chcemy to ujednolicić, mamy jakąś prostszą prezentację, możemy kliknąć tak samo Apply to All Pages i nasz filmik będzie tutaj wyprodukowany przez Genially. I tak jak tutaj widać, na dole po prostu płynie. Można go oczywiście spauzować w pewnym momencie i przeczytać coś ekstra. To jest taki drugi sposób. Trzeci sposób to sposób na kodowanie. Tego sposobu użyjemy w quizach, escape roomach albo w jakiejś takiej prezentacji, którą chcemy zaprogramować w jakiś inny sposób. Gdy to klikniemy, nie będziemy mieć już niestety naszych znanych i lubianych szarych strzałeczek i trzeba będzie zakodować jakieś elementy. Ważne jest to, żeby te elementy jednak wyróżniały się, żeby coś pulsowało, ruszało, aby uczniowie nie mieli problemu z tym, w co kliknąć. Klikamy w dany element, klikamy w tego paluszka i klikamy Go to Page, czyli do której strony chcę, żeby przeszedł. Kliknę sobie spis treści, save'uję, no i sprawdzamy.
Po kliknięciu, a nawet tylko najechaniu, mamy już tego paluszka. Klikamy Start i przechodzimy do spisu treści. Drugim sposobem na przechodzenie jest użycie jakiejś grafiki, na przykład nawet napisu z napisem kliknij, przejście, następna strona, ale możemy też wybrać tutaj te przyciski zaproponowane w Genially i na przykład umieścić sobie strzałeczkę, której oczywiście możemy zmienić kolor i ona też będzie mogła być przez nas zaprogramowana w taki sam sposób. Go to page i już. Jeżeli chcemy, aby uczniowie wrócili na przykład do poprzedniej strony z tej prezentacji, z tej części prezentacji, możemy użyć tej strzałki, czyli takiego powrotu, albo też dodać przycisk z domkiem, czyli na przykład jeżeli damy domek w prawym górnym rogu, będziemy wracać do na przykład pierwszej strony. Jeżeli chcielibyśmy ten domek umieścić w kilku miejscach, na kilku slajdach, warto go skopiować, przejść do kolejnej strony i po prostu wkleić. W tym momencie będzie on już zakodowany i będzie w tym samym miejscu, więc przy przejściach nie będzie tak, że będzie on tam się nam przesuwał i zmieniał swoją pozycję. Mam nadzieję, że pomogłam.